No tutaj kilka jest klaczy ardeńskich. Ja przy każdej powiem, która to jest. Te konie charakteryzują się bardzo dobrą kłodą, a jest taka zasada, proszę Państwa, że jak koń zimnokrwisty nie ma kłody, no to nie ma konia zimnokrwistego. Tam się liczy przede wszystkim bardzo dobrze rozwinięta, umięśniona kłoda. A te klacze właśnie to mają. Co prawda niektórzy hodowcy zapatrzyli się na swoje konie i też troszkę brzuszka dostali, no ale to nie szkodzi, to lepiej koń wygląda.
Do pasaniu tak jak...
Oczywiście są i chłopaki takie, że na zachodzie by się nie powstydzili pokazywacze. Zobaczycie, co oni pokażą potem ze swoimi końmi w stępie, w kłusie, a szczególnie w kłusie.
Czekaj, pan tu nagrywa, uważaj, żebyś nie trącił. Zobacz, oglądaj koniki, zaraz będą panowie jeździć na konikach, wiesz? Usiądą na konika i będą jechać. Nie, tam to nie wolno wychodzić. Poszedł barierką, będzie wychodzić. Zobacz, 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 jak
No proszę Państwa, wysoka komisja chyba się napatrzyła, tak. I prosimy, żeby pierwsza została z numerem katalogowym 1, a resztę schodzi. I komisję prosimy o ocenę.
Poczekaj, schodzą konie.